Drodzy kochani rodacy, dzisiaj postanowiłam nagrać taki inny, bardziej dosadny film, ale już zeszło ze mnie ciśnienie i postanowiłam, że jednak nie będę tego wam wrzucać, bo bardzo się wkurzyłam na to, iż cały czas są tacy wśród nas, którzy prą do tego, żeby ludzie, żeby was wyciągać na ulicę. To teraz uporządkujmy sytuację, stan faktyczny w naszym kraju. Zresztą zapraszam do powzięcia wiedzy do wcześniejszych moich przesłań, które wam udostępniałam na swoim kanale. I proszę, wzywam was, byście nie ulegali tym podszeptom ludzi, którzy nie mają świadomości, w czym żyją. Mam na myśli między innymi to, ten fakt, iż żyjemy pod już jawną okupacją. Do dwa tysiące dwudziestego roku ludzie mogli nie wiedzieć, nie być świadomymi zagrożenia zakamuflowanej okupacji, ale rok dwa tysiące dwudziesty zmienił wszystko, zmienił całe oblicze naszego kraju i tej administracji. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy na tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. Obrady magdalenkowe. Przypominam wam, tam nie było ani jednego Polaka. Byli polscy obywatele, ale nie było ani jednego Polaka. Stały na stołach menory, bawili się pięknie, ładnie. Szafowali, zaczęli wtedy szafować naszym życiem i naszych przodków życiem. Bo na przykład moja babcia, mój dziadek już nie żyją, a są moimi przodkami. Wielu z was rodzice już nie żyją. Została powołana trzecia R P. Jakim prawem została powołana trzecia R P, skoro nie było tak zwanego remamentu państwa polskiego przeprowadzonego, czyli stan po tak zwanym P R L-u nie został policzony, co zostało zbudowane, co zostało zniszczone, rozgrabione i tak dalej. No to o jakiej wolnej Polsce wy chcecie mówić? W osiemdziesiątym ósmym roku, mało tego, to jeszcze w osiemdziesiątym ósmym roku została <clears throat> powołana do życia. Na I S A P jest ta informacja, więc kto tam jest chętny, proszę sobie odszukać. W osiemdziesiątym ósmym roku została powołana Międzynarodowa Korporacja Finansowa. dwa tysiące szesnasty rok, przepraszam, tak skaczę. Przestaje istnieć Ministerstwo Skarbu Państwa. Zobaczcie, ile czasu potrzebowali do demontażu. I ogłosili to wtedy publicznie. Pomiędzy osiemdziesiątym dziewiątym a dwa tysiące trzecim rokiem, co się wydarzyło w naszym kraju? Transformacje, denominacje, oddawanie polskich zakładów, fabryk pod zarząd obcych korporacji. Za bezcen. W późniejszym czasie czyściciele kamienic, kolejne hasło, A wy dalej myślicie, że żyjemy, że mamy polską administrację państwową, a nie okupacyjną, podszywającą się pod polską administrację państwową. Ha, ordynacja wyborcza. Tak, Polacy, kochani rodacy. Decydujecie X-em, tak. O, o tym, kto ma być na czele narodu polskiego, kto ma być na czele administracji. Tak, tak. Brawo za to, że tak myślicie. Że decydujecie. Ordynacja wyborcza została tak skonstruowana. Są już też tacy, którzy doszukali się, że została po prostu przywrócona z czasów sanacji za Piłsudskiego przez wielu z was uznawanego za bohatera narodowego polskiego. Przypomnę w tym miejscu, że Piłsudski oddał mennicę, nie możemy drukować własnego pieniądza, nie mamy własnej mennicy. Zarządza tą mennicą City of London Corporation. Możecie się śmiać, ha ha ha. Chichot. Ironii z moich ust. Kurwa, płakać mi się chce. Że jesteście, kurwa, w większości tak tępi. Że tego nie widzicie, kurwa. Że, że nas szczują, kurwa, między, na siebie. Żebyśmy się gryźli między sobą. Cały czas nas dzielą. Jak myślicie, po co tyle tych partii powstawało? A oni, kuźwa, za kotarą się śmieją z nas, Polaków. Że dajemy się, kuźwa, im okłamywać i oszukiwać. I stajemy przy, naprzeciwko siebie i się kłócimy, wyzywamy. Jak długo tak to ma jeszcze trwać? Zanim się otrząśniecie, kurwa, z tego letargu, zaczniecie myśleć, kurwa, po polsku. I przyznacie sami przed sobą, kurwa, że żyjemy pod okupacją i trzeba coś z tym zrobić. Co nasi przodkowie robili podczas drugiej wojny światowej? A tu jeszcze przypomnę, kuźwa, powtórzę jeszcze raz. Traktatu pokojowego do tej pory nie ma z Niemcami podpisanego, między innymi z Niemcami. Więc jaka mowa jest o wolnym kraju? Gdzie ten wolny kraj, kurwa? Gdzie mamy tę polską administrację państwową? Dlaczego jest ta grabież, kuźwa, i szalbierstwo narodu polskiego na naszych ziemiach? Niszczenie, kurwa, i zgliszcza. Dałam wam na początku tego filmu specjalnie od Mad Maxa, yy, zrobiłam screena odnośnie tych wałów i tak dalej, tej powodzi. Oczy otwierajcie, kuźwa. Nie na ulicę wychodźcie, bo żyjemy pod okupacją. Ustawa dziesięć sześćdziesiąt sześć mówi o bratniej pomocy. Że jeszcze tacy się pojawiają, kuźwa, co nawołują do wyłożenia na ulicę. Zaprzestać, kuźwa, uznawania i akceptowania, zaprzestać płacenia haraczy zwanych podatkami, zaprzestać rejestrowania aut, siebie, kuźwa, podpisywania ich, kuźwa, podań, pism. Zacznijcie wychodzić z pozycji, kuźwa, zwierzchnika władzy, bo naród polski jest zwierzchnikiem władzy. Jesteśmy gospodarzem tej ziemi. Rdzennym z pochodzenia, kuźwa. Z niezbywalnych naszych praw. Zachowujcie się, kuźwa, jak na gospodarza przystało. Oni nie są naszymi żadnymi przedstawicielami. Fałszerstwa zwane wyborami. A wracając do tej ordynacji, jeszcze wam na szybko powiem, to taka sama jak była w dwudziestym pierwszym roku za Piłsudskiego, tego waszego, w większości z was guru, bohatera narodowego, który nie był Polakiem i działał przeciwko Polakom. Yy, to jest to sama, tylko zmienili kwadraciki z cyferkami na x-y. Spróbujcie umowę podpisać x-em, skoro tak x jest taki ważny.
Yy, czy ta karta wyborcza spełnia y, wymogi dokumentu ścisłego zarachowania? Czym jest dokument ścisłego zarachowania? Co powinien mieć dokument ścisłego zarachowania? Zanim postanowicie znów tam iść. To zadajcie sobie pytanie, poszukajcie. Jest dostępna informacja, wiedza w internecie. Znajdziecie na pewno odpowiedź na ten temat. A tutaj wam wrzucam na koniec list otwarty Tadeusza Cichockiego z dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jeżeli jesteś Polakiem, Polką rdzennym, leży ci na sercu szczerze los naszej ojczyzny, to zacznij zachowywać się tak jak trzeba, jak na gospodarza tych ziem, rdzennego gospodarza tych ziem przystało, z racji pochodzenia, niezbywalnych praw. Konspiracja, organizacja, Rafał Brzeski, YouTube, organizacja bez organizacji, ruch oporu bez przywódców, bez farbowańców i lisów tych farbowanych. Przestańcie uznawać konfy i tak dalej, bo to wszystko jest, uznawa, uznają oni wszyscy administrację okupacyjną. Czołem. I przepraszam, że dogrywam. Yy, zainteresujcie się stroną Tadeusza Cichockiego, naprawdę szczerze. Jeżeli chcecie, kuźwa, się umieć bronić i widzieć, w czym żyjecie, kuźwa, w co zostaliśmy wszyscy, cały nasz naród został wpierdolony. To już, kurwa, naprawdę przechodzi ludzkie pojęcie, że wielu z was daje się, kuźwa, mamić tym, którzy uznają tą administrację jako polską państwową, a jej nie ma. Bo gdyby była, to i wybory byłyby z pisemnym pełnomocnictwem, czyli coś na zasadzie, kuźwa, yy, tak jak dajecie adwokatom pełnomocnictwo, żeby was reprezentowali. Na przykład. Tutaj trzeba też yy, z tym, yy, w ten sposób, w tą stronę iść, żeby każdy z nas mógł później odwołać takiego, który się nazywa, siebie nazywa naszym przedstawicielem. Zobaczcie, co się wyprawia. Pomyślcie nad tym. Zacznijcie, kuźwa, logicznie myśleć. Ustawa dziesięć sześćdziesiąt sześć o bratniej pomocy. Uwaga, uwaga! Niebezpieczeństwo. Nie wychodzimy na ulicę podczas okupacji. Tylko działamy po cichu. Jeżeli mamy już działać zakonspirowanym Trybunału Narodu Polskiego, powoływać, bezwzględnie powoływać i się łączyć, kuźwa, Polacy, rodacy w jeden organizm. Tego się boją. Nie jednoczyć, łączyć. Jak ja słyszę, kuźwa, zjednoczyć, to mnie krew zalewa. Tylko się połączą Polacy ci, którzy wiedzą, co w polskiej trawie piszczy. I nie będą uznawać, i nie będą akceptować, i nie będą kolaborować. W imię, kurwa, Mamony i Lucyfera. Wychodzenie z Matrixa, bla, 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 kuźwa. Tak, tak wam, kuźwa, w głowach namieszali. Różni, różnej maści. Swoją dupę chcecie chronić, prosicie mnie o pisma.
Żeby, ale jak się pytam, w czym ży-, w czy, czy wiesz, w czym żyjesz? To jest cisza. Chodzi najwięcej ludziom o ochronę własnej dupy, za przeproszeniem, ale nie o ojczyznę, macierz i sytuację w kraju, żeby zmienić to, odwrócić tak, jak powinno być, tak jak porządek prawny powinien być. To jest totalna ignorancja. Ja nie mam nic przeciwko pomaganiu ludziom, jeżeli chodzi o kwestie formalne, tak samo jak Tadeusz Cichocki, ale kuźwa, i co? Pismem sobie kuźwa ktoś tam w dupkę uratuje i co dalej będzie haracze płacił? Będzie dalej uznawał administrację? Bo będzie uważał, że żyje w wolnym kraju, a tylko się komornik nielegalnie funkcjonujący na nim, na nim uwziął? No tak to nie idzie. Żeby się postawić, żeby powiedzieć, kim ja jestem w własnym kraju z taką pewnością, stanowczością, to trzeba to czuć i wiedzieć. To jest na pierwszym miejscu i wtedy można chronić, obronić siebie, starać się obronić siebie formalnie, bo jeżeli wiesz, że żyjesz pod okupacją, no to wiesz doskonale również, że z, nim, z nimi nie ma pertraktacji, współpracy i jak już powiesz A, no to musisz mówić B i C i tak dalej. A nie stać jak chłopcy w krótkich spodenkach, a może tak, a może nie. To jest siła właśnie Polaków, którzy rozsądkowo, zdrowo myślą i podejmują tą rękawicę obrony siebie. Mają z tyłu głowy to słowo okupacja i są świadomi tego, że mogą to stracić, to co mają. I jest grupa ludzi, którzy myślą, że jak będą grzeczni, posłuszni i tak dalej, i będą tylko myśleć o zarabianiu pieniędzy, na krzywdzie ludzkiej, szczególnie teraz podczas tej powodzi były też takie przesłanki, gdzie proponowano za pieniądze powodzianom y, agregaty i tym podobne rzeczy. Y, co chciałam wam jeszcze powiedzieć? Myślicie, mówię do tych, co tak właśnie ignoracyjnie podchodzą do tematu i liczą tylko na to, żeby zarabiać, zarabiać i, i, i dorabiać się na ludzkiej krzywdzie również. To co? To myślicie, że e, obronicie swój majątek? Czy pewnego dnia wam przyjdą i zabiorą? Albo waszym dzieciom? Wy, wy nie chcecie dopuścić do siebie tej y, wiadomości, informacji o okupacji? Łudzicie się? Już pojawiają się, coraz więcej informacji się pojawia, że zabierają działki ludziom. Także powodzenia. Róbcie tak dalej. Uznawajcie, akceptujcie, płaćcie haracze. Zobaczycie, co będzie za niedługo z naszą ojczyzną, ziemią ojczystą, jak będziecie ignorantami. To jest ten moment, kiedy powinno się zaprzestać i działać zgodnie z myślą polską, polską racją stanu i polskim interesem narodowym. Tak więc, moi kochani rodacy, mam nadzieję, że ten przekaz trafi do wielu Polaków. Bo macie do wyboru utratę ziemi ojczystej, czy utratę waszego prywatnego majątku. No, jak nie będziecie już yy, na rdzennej swojej ziemi, bo będzie ona przejęta całkowicie razem z, z wami jako zasobem ludzkim, będziecie się mogli rozwijać, będziecie mogli e, powiedzieć nie, czy będziecie już musieli robić tak, jak polskojęzyczny pan wam będzie kazał.